W świecie gry dzieje się coraz więcej, aż ciężko nadążyć ze wszystkimi nowościami. Ma to związek oczywiście ze zbliżającym się końcem obecnego sezonu, a początkiem nowego, dziesiątego. Dlatego twórcy za pomocą różnych eventów przygotowują nas na wejście w nowy sezon. A jak już wszyscy wiemy, największe stężenie różnych eventów przypada właśnie na ten przejściowy okres, dlatego czeka nas mnóstwo różnych ciekawych rzeczy. W tym filmie postaram się wam przedstawić je wszystkie i opisać oraz podsumować wszystkie informacje, jakie na ich temat znaleziono. Zapraszam do oglądania. Jeszcze na wstępie tylko powiem, że możecie mnie wspierać poprzez pisanie kodu DINGO w grze. Jeśli to zrobicie, to dajcie znać, w komentarzu przypnę wam serduszko. A teraz wracamy do tematu filmu. Zacznijmy od tej najświeższej informacji i jednocześnie najbliższego eventu związanego z robotem, a raczej, jak już wszyscy podejrzewamy, walką pomiędzy robotem a potworem. Potwór, który pojawił się na wyspie, uciekł ostatnio do oceanu i ukrywa się gdzieś niedaleko, by niedługo znów się pojawić. Ostatnio jedna z osób powiązanych z Fortnite'em, czyli słynny Donald Musztarda, zmienił lokację na swoim Twitterze na słowo starving, czyli no krótko mówiąc bestia jest głodna. To oznacza więc, że już niedługo znów bestia wróci na wyspę, by zrobić trochę bałaganu, tak przynajmniej było ostatnim razem, gdy również była głodna. Do tego pojawił się licznik w grze, który wskazuje, że coś ma się wydarzyć w sobotę dwudziestego lipca. Oczywiście chodzić musi o nadchodzącego potwora, nic innego obecnie się nie dzieje na wyspie i tak naprawdę tylko takie wydarzenie jest przygotowywane, a przecież twórcy nie wymyślą w ciągu godziny czegoś innego i nie zrobią tego w grze do soboty. Oczywiście mamy też robota, który jest ciągle w budowie. Pojawił się już plecak odrzutowy i prawie cały robot. Brakuje tylko głowy, która pojawić ma się lada chwila i wyglądać będzie według przecieków dokładnie tak, jak widzicie na ekranie. Z tego co wiadomo, robot jest budowany właśnie w celu walki z potworem, a dokładniej by bronić naszą wyspę przed jego atakiem. Czy mu się to uda, tego już niestety nie wiadomo, ale prawdopodobnie będziemy mieli to na to wpływ. Pamiętajmy, że wszystkie ostatnie eventy mogliśmy obserwować na żywo i ten także najpewniej zobaczymy na własne oczy. Pytanie tylko, jak wiele będziemy mogli podczas trwania wydarzenia zrobić. Jest niepotwierdzona informacja, że gracze będą walczyli na równi z robotem w celu pokonania potwora z głębin. Jak dokładniej ma ta walka wyglądać, dowiemy się najpewniej w sobotę. Od razu jednak chciałbym powiedzieć, że wydarzenie to nie będzie związane z końcem trwania obecnego sezonu, bo ten ma się skończyć prawdopodobnie wraz z końcem miesiąca. To wydarzenie jest raczej czymś, co ma wzbudzić jeszcze większe zainteresowanie grą oraz mistrzostwami, które zbliżają się wielkimi krokami. Jednak pewne jest to, że właśnie po mistrzostwach przyjdzie czas na eventy, które mają już nas przenieść na nowy sezon. Wtedy też mogą zacząć pojawiać się różne zapowiedzi nowego sezonu, tak jak było to w przypadku poprzednich sezonów. Poznamy skiny z następnego karnetu bojowego oraz pojawią się przecieki dotyczące innych przedmiotów kosmetycznych. To też prawdopodobnie ostatnia szansa na odblokowanie tego, co oferuje obecny karnet, bo przypominam wam, że po odblokowaniu jakiegoś skina jego style możemy zdobyć nawet po tym, jak obecny karnet się skończy. Jednak musimy go mimo wszystko wcześniej odblokować, bo potem nie będzie to możliwe, dlatego polecam skupić się na zdobywaniu jak największej ilości rzeczy z obecnego karnetu.
Jako że jest wiele różnych teorii na temat sezonu dziesiątego, chciałem też poruszyć ten temat, mianowicie czego możemy się spodziewać. Moja teoria jest taka, iż sezon dziesiąty może być ostatnim sezonem w historii gry. Znaczy nie chodzi mi o to, że to koniec Fortnite'a, chodzi mi raczej o fakt, że może to być premiera gry i wyjście z wczesnego dostępu oraz premiera ratowania świata, które będzie darmowe. To brzmi jak najbardziej prawdopodobny scenariusz tego, co się stanie podczas dziesiątego sezonu. To wszystkie informacje, jakie dla Was mam na ten temat. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. W komentarzach oczywiście tradycyjnie możecie napisać swoją teorię odnośnie tego, co się stanie w niedalekiej przyszłości oraz o tym, co sądzicie na temat tych wszystkich zmian i eventów. Ja tymczasem się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnych filmach na kanale.
Open up to me. Don't give up so easily. Open up your eyes and see there's more to our story. Baby, open up to me. Don't give up so easily. Open up your eyes.